W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękujemy Ci, święty Aniele, potężny i wierny przyjacielu, patronie i stróżu naszego domu, za to, że z wielką miłością otaczasz nasz dom nieustanną opieką. Prosimy Cię, ustrzeż go od zasadzek złego ducha i złych ludzi. Zachowaj od niebezpieczeństwa ognia i wody, od każdej choroby, wszelkiej biedy i nędzy. Chroń nasz dom przed niezgodą, pychą, samolubstwem i wszelkimi grzechami. Utwierdzaj w nim wiarę i miłość, pokój i radość, świętość, posłuszeństwo i pokorę. Ukształtuj go na wzór domu Świętej Rodziny z Nazaretu, aby stał się domem Pana i przedsionkiem raju. Spraw, abyśmy żyli w nim pobożnie i szczęśliwie, a dzięki Twojej pomocy mogli kiedyś dojść do domu niebieskiego. Amen.